Największe zbrodnie w dziejach. Niewyjaśnione zagadki. Jak człowiek stawał się oprawcą, jak rodziły się największe organizacje przestępcze i w jaki sposób karano za zboczenie na ścieżkę bezprawia. W nowej, piętnastoodcinkowej serii odpowiem na te pytania. Nazywam się Cezary Korycki i zapraszam Cię na historię przestępstwa, jakie nie znacie. Gang Bartolomeo di Giovanniego, znanego pod przestępczym pseudonimem Grifone, na początku piętnastego wieku odbył całkiem udany rajd po miastach północnej Italii. Najpierw w Wenecji ograbił greckiego popa, który dziwnym trafem miał przy sobie znaczną ilość kosztowności. Rzezimieszków złapano, ale weneckie więzienie było jak dzisiejszy hostel, więc zamiast czekać na wyrok, zbójcy szybko i brawurowo pożegnali miasto na wodzie, by szukać szczęścia w Rzymie. Tam obrabowali kanonika z kościoła świętego Jana na Lateranie, później bazylikę Matki Bożej Większej. Eskapada trwała w najlepsze. Złupiona została także tawerna we Florencji, a przy okazji niemiecki podróżnik, który dysponował listem uwierzytelniającym od Franciszka Sforzy. Grifone stwierdził, że taki dokument to skarb, bo będzie mógł nadal bezkarnie grasować pomiędzy Sieną a Rzymem i rabować pielgrzymów podróżujących do sanktuariów. A to wszystko z rekomendacjami księcia Mediolanu. Mimo to działalność szajki została ukrócona, a sam Herszt z kompanami zakończyli karierę na szubienicy. W czasach późnego średniowiecza takich rzezimieszków nie brakowało w żadnym europejskim królestwie i na żadnym gościńcu. Ta historia ma jednak wyjątkowo ciekawy dla nas wątek. Włoskie kroniki kryminalne z piętnastego wieku wspominają Grifona jako bandytę z Polski. Czy mieliśmy innych średniowiecznych gangsterów i czym w ogóle był zawód przestępcy w dawnych wiekach? O tym opowiem w kolejnym odcinku. Cechy złodziei i osobników marginesu. Legenda Robin Hooda i innych ludzi wyjętych spod prawa. Nasze umiłowanie do gloryfikowania przestępców jest stare jak sama cywilizacja. Kim byli najsłynniejsi bandyci i w jaki sposób walczyli z prawami feudalnej Europy? Nazywam się Cezary Korycki, a to jest historia przestępstwa, jakiej nie znacie. Część pierwsza. Prawdziwa historia księcia złodziei. Jeżeli ktoś zapyta o pierwsze skojarzenie związane ze średniowiecznym rozbójnikiem, odpowiedź może być tylko jedna. Bohater popkultury, którego przygody zostały zekranizowane już ponad sto lat temu w filmach niemych, a następnie w kilkudziesięciu obrazach pełnometrażowych, serialach, kreskówkach i parodiach. Facet w rajtuzach, Robin Hood. W Polsce znamy przede wszystkim wersję serialową, wyprodukowaną przez Walijczyków w latach osiemdziesiątych dwudziestego wieku z kultową muzyką zespołu Clannad. Był także i Robin Hood radziecki z piosenkami Włodzimierza Wysockiego, włoski w kilku wersjach, a nawet hinduski stworzony w Bollywood.
W rolę angielskiego rozbójnika wcielali się legendarni aktorzy, tacy jak Douglas Fairbanks, Errol Flynn, Sean Connery, Kevin Costner czy Russell Crowe. I nawet pomimo tego, że z lasu Sherwood został już tylko zagajnik o powierzchni mniejszej niż warszawski Las Kabacki, to mit człowieka w kapturze jest nadal żywy, powielany i reinterpretowany, nawet pomimo tego, że ma niewiele wspólnego z historią. Jesteście w szoku? Mało tego, istnieją bardzo małe szanse na to, że ktoś taki jak Robin Hood w ogóle istniał. Przytoczona wcześniej historia polskiego gangu grasującego we Włoszech ma swój ślad w oryginalnych kronikach, a kartoteka tak znaczącej dla historii rozboju postaci po prostu nie istnieje. Zatem jak naprawdę było z tym Robin Hoodem? Gdy w dwa tysiące siedemnastym roku brytyjska Partia Pracy zgarniała czterdzieści procent w wyborach parlamentarnych, jej kluczowym hasłem było Robin Hood Tax. Koncepcja opodatkowania transakcji bankowych realizowanych w obcej walucie wspaniale wpasowywała się w ideę sprawiedliwego rozbójnika grabiącego bogatych. Partyjni aktywiści promowali ten projekt w zielonych rajtuzach, maskach i kapelusikach kojarzonych z Robinem, choć jak sama nazwa wskazuje, przecież był to człowiek ubierający przede wszystkim kaptur. Tak, legendy i wizerunek księcia złodziei od zawsze są na bakier z faktami. I to nie od wczoraj. A sam Robin Hood jako polityczna zabawka? To też nic nowego. Pierwszy raz wykorzystano go w celach politycznych już pięćset lat temu. Ale o tym za chwilę. Najpierw jednak weryfikacja kartoteki przestępcy. Wykazuje ona, że w gruncie rzeczy nie ma żadnej kartoteki. W średniowiecznej Anglii prowadzono wiele kronik, zapisów handlowych czy dokumentów sądowych. Jak dotąd nikomu nie udało znaleźć się pergaminu ze śladem po istnieniu księcia złodziei. Odnotowaniem tego, że został złapany, albo nawet istniał jako rycerz czy czyjkolwiek wasal. John Bellamy, historyk średniowiecznej kryminologii, w swojej rozprawie Robin Hood an Historical Enquiry wykazywał, że i owszem, w piętnastym i szesnastym wieku zdarzały się nazwiska rzezimieszków przypominające Hooda, takie jak Robert czy Robin Hood. Ale prawdopodobnie była to praktyka przyjmowania przydomku znanej już wcześniej legendarnej postaci. Druga dyskusyjna sprawa związana z Robin Hoodem to stan społeczny, z którego miał pochodzić. Gdyby zgodnie z tym, co usiłują nam wmówić ekranizacje, był gnębionym przez arystokratów hrabią, rycerzem, czy nawet ubogim szlachcicem, z pewnością tym bardziej zostałby po nim ślad w kronikach czy księgach rachunkowych. Według innego mediewisty, Jamesa Clarka Holta, autora książki W poszukiwaniu legendarnego bandyty, nawet jeżeli rozbójnik istniał, to prędzej wywodził się ze stanu kmieci. Był zatem wieśniakiem, któremu arystokraci dali ziemię w posiadanie w zamian za świadczenie służby wojskowej. To mogłoby zresztą tłumaczyć zamiłowanie do łuku. Średniowieczni angielscy łucznicy byli rekrutowani z klasy niższej niż rycerstwo.
Wszystko, co później napisano o Robin Hoodzie, a napisano wiele, zaczęło się od pięciu ballad oraz jednej sztuki teatralnej. Najstarszy z utworów to Robin Hood i Mnich, rękopis z połowy piętnastego wieku, w którym znalazła się także modlitwa przeciwko złodziejom oraz traktat o siedmiu grzechach głównych. A skoro mowa o grzechach, to należy przywołać postać najbardziej skłonnego do nich króla Anglii. Henryk ósmy panował długo po czasach Robin Hooda, ale od dziecka był fanem podań o zbójcach z Sherwood. W czasie królewskich balów maskowych miał nawet przebierać się w zielone fatałaszki. Co jednak najważniejsze, wykreował nową, użyteczną dla siebie legendę Robina. Jak wiemy, Henryk ósmy zmieniał żony jak rękawiczki, a same rozwody były rozstrzygane katowskim toporem. Nie po drodze było mu z Watykanem i duchownymi stanowiącymi potężną władzę w jego monarchii. Legenda zbójnika rabującego tłustych biskupów, obnażającego ich hipokryzję, była po prostu na rękę królowi. Za jej pomocą między innymi wykreował czarny P R kościoła. Już po rozbracie z papieżem zagarnął majątki klasztorów oraz zmarginalizował duchownych. W przeciwieństwie do swojego ulubionego bohatera oczywiście nie miał zamiaru dzielić się niczym z biednym ludem. Czy Robin Hood był antyklerykałem? Dużo nam może mówić o tym pierwsza wzmianka literacka o tej postaci z czternastowiecznego poematu satyrycznego Widzenie o Piotrze Oraczu autorstwa Williama Langlanda. Jeden z bohaterów wypowiada słowa: Nie umiem może modlitwy Ojcze Nasz, ale znam wersy o przygodach Robin Hooda. Motyw kontrkulturowy sprzeciwu wobec panowania religii przewija się w narracji o angielskim rozbójniku, ale on bynajmniej nie był bezbożnikiem. Robina w ludowych podaniach przedstawiano nie tylko jako prawego chrześcijanina, ale żarliwego orędownika kultu maryjnego. Ponadto jednym z najważniejszych członków bandy staje się ubogi braciszek Tuck. A gdy Robin rozkazuje skrócić o głowę jednego z biskupów, na pytanie małego Johna, co na takie postępowanie wobec swojego człowieka powiedziałby Bóg, bez ogródek odpowiada: ten kretyn nie jest sługą Boga, a jego ciało powinno zgnić tak jak wcześniej jego serce. W średniowiecznych podaniach o bandzie z Sherwood jest relatywnie więcej okrucieństwa niż w późniejszych historiach bohatera. Mało jest przy tym śladów rzekomej hojności rozbójników dla biednych. Wątki mówiące o tym, że dzielili się łupami, pojawiają się dopiero w wersjach z szesnastego wieku. Okazuje się, że prawdziwi angielscy złoczyńcy z okresu późnego średniowiecza w niczym nie przypominali rubasznej bandy Robina. W tym czasie istniały grasujące po lasach i gościńcach hordy, ale nie były przyjazne uciemiężonym chłopom, ani też nie puszczały w przysłowiowych skarpetkach ograbianych bogaczy. Sporo tu było krwi i przemocy. W historii Anglii czternasty wiek był wyjątkowo burzliwym okresem. Wydaje się, że tak jak inne ważne wydarzenia w dziejach, tak i historia przestępczości ma swoje podłoże ekonomiczne.
W trzysta piętnastym roku rozpoczął się na wyspach okres zapaści gospodarki, którego przyczyną było gwałtowne załamanie się pogody i zakończenie ważnego okresu w dziejach Europy. Skończyło się po prostu średniowieczne optimum klimatyczne. Dwuletni kryzys został nazwany Wielkim Głodem. Był to czas, gdy średnia temperatura na kontynencie nie tylko się obniżyła, ale dołączyły do niej także gwałtowne zjawiska pogodowe. Deszcze i przymrozki zniszczyły plony, a w samej Anglii z głodu mogło umrzeć kilka milionów ludzi. Historycy tacy jak Teofilo Ruiz uznają to wydarzenie za ogromny wstrząs, który wywołał destabilizację polityczną, wzrost napięć społecznych i buntów chłopskich. W efekcie czynników wynikających de facto z kryzysu nastąpiła niespotykana skala przestępczości. Grasowanie po kraju uzbrojonych złoczyńców rabujących podróżników na gościńcach, a nawet atakujących pomniejsze zamki. Jedną z takich hord, prawdziwym średniowiecznym gangiem, była organizacja Eustace'a Folville'a, który rozmachem swoich działań mógłby przykryć niejednego dzisiejszego ojca chrzestnego mafii. Porównanie jest adekwatne, gdyż średniowieczne bandy wcale nie skupiały banitów, lecz najczęściej arystokratów, którzy wchodzili na ścieżkę zbrodni, aby walczyć o złoto, władzę i wpływy we własnym hrabstwie. Często to sami wielcy posiadacze załatwiali porachunki między sobą, korzystając z tego rodzaju rozbójników. Folville mógł dorównać każdemu z opiewanych w filmach archetypów Robin Hooda. Choć nie wiadomo, czy wręczył ubogim choćby pensę. Z pewnością miał wiele szczęścia. W czasie politycznych zawieruch nowa władza szybko zapominała o jego winach, a były one liczne. Na przykład w tysiąc trzysta dwudziestym szóstym roku zabił królewskiego barona skarbu. Porywał też arystokratów dla okupu. Na terenie lasu Sherwood w tym samym czasie grasował gang Cotterella. Zyskał duże poparcie społeczne w Derbyshire, gdy porwał dla okupu skorumpowanego królewskiego sędziego. Król Edward trzeci przymknął na to oko, gdyż ta dobrze zorganizowana grupa mogła zostać wykorzystana jako siły specjalne w wojnie przeciwko Szkotom. Ostatecznie po kilkunastu latach rozbojów zasługi na polu walki dały Cotterellowi i jego ludziom ułaskawienie. Gdy spojrzymy na społeczną historię Europy, to motyw rycerza rozbójnika powtarzał się także na kontynencie. Wysoko urodzeni przestępcy zyskali nawet swoje własne miano. Część druga. Najbardziej zuchwałe włamanie średniowiecznej Polski. Zacznijmy może od tego, że nasz Dolny Śląsk również miał swojego Robin Hooda. Legenda o Czarnym Krzysztofie jest wręcz tak nieprawdopodobna, że aż trudno uwierzyć, iż ma w sobie choćby ziarenko prawdy.
Krzysztof miał być ciemnoskórym jeńcem piastowskiego księcia Ludwika drugiego, który przywiózł go z wyprawy do Ziemi Świętej. Zbiegł z niewoli, a później miał rabować, plądrować i gwałcić w lasach pod Legnicą. Część zdobyczy podobno rozdawał biednemu ludowi, co budowało jego legendę. Wkrótce miarka się przebrała, a dolnośląskiego rozbójnika złapano i powieszono na rynku w Legnicy. Dziś to bardzo chwytliwa historia jednocześnie wpasowująca się w prawdziwy problem późnego średniowiecza na terenie Śląska, Czech i Niemiec. W czternastym i piętnastym wieku grasowały tam bandy wyjętych spod prawa rycerzy, zwanych Raubritterami. Wydaje się, że ów fenomen przypominał zjawisko, o którym mówiliśmy w Anglii. Kryzys ekonomiczny, feudalne zasady dziedziczenia i koniec wypraw krzyżowych sprawiły, że wielu młodych mężczyzn nie miało co ze sobą począć. Jednocześnie presja na posiadanie majątku, konia i zbroi była tak duża, że trzeba było się łapać każdego sposobu na zdobycie złota i kosztowności. Ponadto zmieniała się formuła prowadzenia wojny. Pospolite ruszenie złożone z wasali coraz częściej zastępowano zawodowymi najemnikami. Określenie Raubritter, po niemiecku rycerz rozbójnik, było powszechne w państwach niemieckich, choć na terenie dzisiejszych ziem polskich także nie brakowało wysoko urodzonych przestępców. Obok legendarnego Krzysztofa znanymi rycerzami rozbójnikami byli przecież również skrzyńscy herbu Łabędź, którzy jako lennicy korony czeskiej bez ogródek łupili przemieszczających się po księstwie oświęcimskim kupców. Robriterzy to nie tylko romantyczna ludowa wizja, ale jeden z najbardziej zuchwałych i świętokradczych rozbojów w historii Polski. Zanim Szwedzi w ogóle pomyśleli o obleganiu Jasnej Góry, właśnie w piętnastym wieku grupa polskich zubożałych rycerzy dokonała włamania do najważniejszego polskiego klasztoru. Te wydarzenia zostały opisane przez Jana Długosza, który relacjonował, że obciążeni długami młodzieńcy, zebrawszy z Czech, Moraw i Śląska kupę łotrzyków, w dzień świąteczny Wielkiej Nocy napadli na rzeczony klasztor Paulinów. Powody tego świętokradczego czynu były prozaiczne. Rycerze roztrwonili własne dobra rodowe i mieli problem z wypłacalnością. Napad dokonany w Wielkanoc tysiąc czterysta trzydziestego roku okazał się fiaskiem. Wykolejeńcy nie znaleźli kosztowności, próbowali zdemontować ramę obrazu Czarnej Madonny, a gdy im się to nie udało, pocięli go mieczami. Stąd na wizerunku Matki Boskiej Częstochowskiej słynne blizny, które według ludowych legend wzięły się z podeptania obrazu przez Szwedów. Zresztą w tej sprawie było wiele innych fake newsów, gdyż od początku wykorzystano ją propagandowo. Za akt rozboju obwiniano husytów. Ale nasz kronikarz mijał się z prawdą. Długosz w rocznikach, czyli kronikach sławnego Królestwa Polskiego, pisał, że łotrów ujęto, a prawie wszyscy ponieśli śmierć.
I było to karą za grzechy, których się dopuścili. W rzeczywistości byli to wysoko urodzeni polscy rycerze, którzy dokonali zupełnie bezmyślnego czynu, także ze złodziejskiego punktu widzenia. Co ciekawe, zostali potraktowani bardzo łagodnie. Choć wiadomości o rozboju dotarły do króla Władysława Jagiełły, a Jan Kuropatwa, Jakub Nadobny i Rogala z Kozolina zostali aresztowani i osadzeni w wieży Zamku Krakowskiego, to jednak kara nie była surowa. Wkrótce zostali wypuszczeni na wolność. Czarna karta w życiorysie nie przeszkodziła nawet jednemu z nich w zrobieniu błyskotliwej kariery. Jan Kuropatwa w tysiąc czterysta trzydziestym dziewiątym roku objął swój pierwszy urząd, podkomorstwo lubelskie. A później, być może chcąc zrehabilitować się za haniebny czyn, został prawdziwym mężem stanu na dworze Jagiellonów. Szczególnymi zasługami Kuropatwa wsławił się w czasie wojny trzynastoletniej. Część trzecia. Cech rzezimieszków. Przywołana na początku historia międzynarodowej działalności polskiego gangu w Italii pobudza wyobraźnię. Przecież pomimo surowości kar i ścisłych reguł stanowego społeczeństwa, w miastach epoki średniowiecza musiał istnieć jakiś margines społeczny, szajki czy wręcz zorganizowane grupy przestępcze. Grifone, którego nazwiska nie znamy i nigdy nie poznamy, był przykładem prawdziwego, a nie legendarnego rzezimieszka z dawnych wieków. Ludzie wyjęci spod prawa przemieszczali się z miasta do miasta, nawet królestwa do królestwa, a po drodze zbierali żniwa z gościńców. Okazuje się, że w strukturze społecznej średniowiecznego miasta obok cechów rzemieślników były też organizacje przestępców mające ściśle określony zakres działania, czyli specjalizację i język. Dziś moglibyśmy go nazwać grypserą. Profesor Bronisław Geremek w książce Świat opery żebraczej wspominał, że takie cechy przestępców miały także swoje rytuały inicjacji i stopnie wtajemniczenia. Ponadto w ramach wewnętrznego, niezrozumiałego dla zwykłych ludzi języka istniało około stu terminów oznaczających rodzaje przestępstw, hazardu, pieniędzy, biżuterii, broni, kata czy innych złodziei. Językami takimi mieli posługiwać się przestępcy w średniowiecznym Krakowie i Lublinie, a miały się nazywać mową wałtarską. Cechy przestępców w dawnej Polsce specjalizowały się we włamaniach i stręczycielstwie. Jeszcze ciekawiej było w szesnastowiecznym Lwowie, gdzie w zapiskach sądowych znalazły się wzmianki o kilkudziesięciu gangach, z których najgroźniejszą była grupa kierowana przez synów burgrabiego lwowskiego, braci białoskórskich. Nie wahali się terroryzować mieszczan, a nawet dokonywać napadów w biały dzień. Ale tu kres procederowi położył tumult mieszkańców, którzy zlinczowali bandę. Później w półświatku miasta rządzili byli lisowczycy kierowani przez szlachciców braci Polickich.
Ogólnie problem demobilizowanych po wojnach żołnierzy i rycerzy powraca w historii jako swoisty generator przestępczości. Tak było z najsłynniejszym i najlepiej opisanym gangiem średniowiecznej Europy, tak zwanymi muszelnikami. Zapiski zdarzeń ostały się z postępowań sądowych w burgundzkim Dijon. Po zakończeniu wojny stuletniej po Europie wałąsało się wielu byłych najemników. Ich związek założony we francuskim mieście miał iście międzynarodowy wymiar. Składał się z Gaskończyków, Sabaudyjczyków, a nawet Szkota. Szajka trudniła się włamaniami, podrabianiem monet i dokumentów oraz stręczycielstwem. Tajny kod, którym się posługiwali, nosił miano żargonu. Stąd termin, który dziś oznacza mowę zamkniętej grupy społecznej. Tajny język muszelników miał określenia na wszystkie profesje i stopnie hierarchicznej struktury grupy. Oni sami swą nazwę wzięli od symbolu pielgrzymujących do Santiago de Compostela. Znakiem rozpoznawczym uczestników drogi Świętego Jakuba była bowiem muszla, a złodzieje po prostu przemieszczali się po trasie, podając za bogobojnych pielgrzymów. W tym czasie we Francji krążyła także, jak to mówiono, najstraszliwsza sekta włamywaczy, która miała swojego własnego króla i oficerów. Takie bandy nie były oczywiście tylko fenomenem kraju nad Loarą. Zjawisko występowało także w innych częściach Europy. Profesor Geremek zaznacza, że znalazł przykłady takich szajek również w niemieckich kronikach. Z muszelnikami przez pewien czas był związany przestępca poeta i prawdziwy symbol średniowiecznego występku François Villon. Jeden z najwybitniejszych poetów francuskich epoki, autor Małego Testamentu i Wielkiego Testamentu, napisanych około roku tysiąc czterysta sześćdziesiątego pierwszego, miał na tyle fantazji, żeby nie tylko kraść i zabijać, co mu się oczywiście zdarzało, ale także wszystko opisywać. Villon w karierze otrzymał kilka wyroków śmierci, ale ostatecznie unikał stryczka. Nawet gdy w bójce zabił księdza, oszczędzono go i wyszedł na mocy amnestii. Później wraz z kompanami okradł paryski uniwersytet i ostatecznie zbudował swoją legendę bardziej piórem niż sztyletem, choć pisał w czasach, gdy mało kto potrafił czytać. Kryminalna historia Francji w piętnastym wieku miała także swój inny rozdział i słynne przestępstwo dokonane nie przez uliczny margines, lecz zainicjowane na najwyższych szczeblach monarchii. Ale o nim opowiemy w kolejnym odcinku.